Siemano, z tej strony Animal Terra i w dzisiejszym odcinku będziemy przygotowywać probówkę do świeżo złapanej królowej mrówek. Do przygotowania takiej probówki będziemy potrzebowali probówkę, wodę, pipetę albo strzykawkę, trochę waty i oczywiście królową mrówek. Więc tak, najpierw zaczniemy od nalania wody do probówki. Mniej więcej do takiego poziomu. Teraz z waty będziemy musieli ukształtować dwie małe kulki waty. Jedna będzie do wody, żeby królowa mogła pić, a druga będzie do zatkania probówki. Teraz do probówki będziemy wsadzać kawałek waty. Trochę za dużo mi się za bardzo wepchnąłem, ale tak może być. Teraz z probówki wyciągniemy niepotrzebną wodę, żeby nie była zalana. Mniej więcej to tak powinno wyglądać. Teraz wystarczy zebrać wodę, która się zebrała na szkle, która jest nam niepotrzebna. Wystarczy do tego zwykła chusteczka. I tak wygląda przygotowana probówka. Teraz będziemy wpuszczać królową. Moja królowa akurat ma skrzydła, ale jestem w stu procentach pewien, że jest już po rójce. Ale najlepiej wziąć taką bez skrzydeł. Więc teraz biorę się za przekładanie mojej królowej.
I tak wygląda gotowa probówka. Warto jeszcze zrobić taką zasłonę na probówkę, żeby królowa miała ciemno i żeby ją światło nie drażniło. Warto jeszcze królowej po złapaniu dać trochę miodu. Jak widać, królowa już zaczęła jeść. Teraz królowej trzeba zapewnić ciemność i odłożyć w miejsce, gdzie nie będzie miała zbyt dużych drgań i najlepiej sprawdzać, co u niej słychać co jakieś dwa trzy dni. I to będzie już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Zostawcie lajka, suba. Trzymajcie się ciepło, cześć.